Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mieliśmy warsztaty w Krakowie, tak?
Tak.
I wtedy pamiętam, ty chodziłeś w pozycji Elki, tak?
Elki.
A Elka to mogłaby pokazać teraz, jak ta pozycja wygląda?
W ten sposób.
W ten sposób. Jak długo tak chodziłaś ogólnie?
O, w ten sposób chodziłam około 5 lat.
5 lat.
Mi się tak, coś mi się wydaje. Może trochę mniej, no ale bardzo długo.
Czyli ty z kimś poruszałaś się, czy była samodzielna?
Znaczy w Elkę chodziłam samodzielnie, ale żeby iść prosto, czy wyjść z domu, to nie było mocy, żebym sama wyszła.
Tak. Z domu nie było, tak?
Nie.
Mhm.
Mnie wszędzie wozili autem.
Mhm.
Jedynie co balkonik z wnuczką, wózek, to wtedy troszeczkę szłam, ale też nie za długo, no bo bolało mnie wszystko, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No a po ostatnich dwóch wizytach, bo jest trzecia, no jest super, <laughs> przyjechałam sama z Poznania.
Sama z Poznania.
Dwie przesiadki, schody, pociąg, tak, dwa pociągi.
Pociąg. Mhm.
I doszłam. I nie w Elkę, prosto.
Mhm. Czyli wtedy, kiedy ty patrzyłaś filmiki, jak ludzie wstali z wózka inwalidzkiego, było niedowierzanie się, tak?
Nie.
A teraz, kiedy sama wyszła z pozycji balkonika i pozycji Elki, już wierzysz, że te ludzie wyszli z wózka, tak?
Wierzę. Tak.
Mhm. No, co by powiedziałaby tym ludziom, którzy chodzą w pozycji Elki lub jeżdżą na wózku inwalidzkim?
No jak mają jakiekolwiek dolegliwości, polecam, żeby przyjechali wszyscy do Jurego i Sylwii.
I Sylwii. I Sylwii.
Tak jest.
A powiedzcie się, proszę, to czemu miałaś tę pozycję Elki? Co tam było u ciebie? Jaka diagnostyka?
No, problemy z kręgosłupem, z biodrami.
Mhm.
No bo to przeważyło, że nie mogłam po prostu się wyprostować.
Mhm.
No i codzienny, całodobowy ból.
A diagnostyka jaka była? Jaka diagnoza była w szpitalu?
Znaczy w szpitalu u lekarzy mi mówiono, że mam 3 kręgi lędźwiowe, które leżały na sobie.
Mhm. Czyli oni jeden na drugi, tak? No pokaż, jak to ręka wygląda.
Tak. Jeden na drugim, 3 kręgi.
To było na zdjęciu.
Które tarły i to bolało.
Tak.
No i biodra, że były źle eksploatowane. Nie wiem, na czym to polega. Może, że mało ruchu było, czy może mniej się ruszałam.
Biodrowe stawy byli wytarte, tak?
Tak.
Tak. Czyli jaka była od nich propozycja? To z tego wyjścia.
Propozycja tylko przeciwbólowe leki.
Tylko przeciwbólowe.
Tak, bo ja jestem z Anglii, to tam troszeczkę jest inne leczenie.
Tak. Mhm.
Tu w Polsce może trochę jest inne, może teraz było inwazyjnie.
Operacja.
Podejrzewam tak.
Aha. To tam przeciwbólowe.
Tak.
Mhm. No.
Jak mieszkałam jeszcze w Polsce, to mi powiedziano, Póki chodzisz, to chodź, a dopiero zoperujemy. Wiązało się tylko z przeciwbólowymi lekami. A jakbym była już w tej sytuacji, co byłam, jak do ciebie przyjechałam, podejrzewam, że byłaby operacja.
Mhm. Mhm. Przy tym to byłaby operacja.
Tak.
No i powiedz nam, co jeszcze udało się zrobić? Przysiady może zaczęłaś robić. Coś, jakie sukcesy jeszcze?
Przyleciałam z Londynu, to było około 2 tygodni temu.
Tak.
No i ciocia mnie uraczyła, bo mam kamienie w woreczku. I se po prostu zjadłam. No i zaczęła się umieralnia. Cały dzień i do ciebie jak przyjechałam, zwracanie żółcią, ból nie z tej ziemi non stop. Przyjechałam do ciebie, a ty mi coś zrobiłeś z nogą <laughs> i nie mam do tej pory nic. Jem wszystko.
Mhm.
Jem wszystko.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo za tę opinię, że
Proszę bardzo. Polecam wszystkim.
dzieli się tą informacją, bo jest bardzo ważne pracować z główną przyczyną tego, co jest w ciele. Dziękuję Ci jeszcze raz.
Ja również.